Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Pole kwadratu zbudowanego na przeciwprostokątnej trójkąta prostokątnego jest równe dwadzieścia, a pole kwadratu zbudowanego na jednej z przyprostokątnych jest równe cztery. Jakie pole ma kwadrat zbudowany na drugiej przyprostokątnej? Jaki obwód ma ten trójkąt? Ok. No to zaczynamy od tego, że mamy twierdzenie Pitagorasa, to jest a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, a jeżeli mamy tutaj pola, no to pola są jednostką kwadratową. To wtedy mamy pole pierwsze plus pole drugie, daje nam to pole trzecie. Ok, no to zaczynamy od tego, że mamy tutaj trójkąt prostokątny i na przeciwprostokątnej utworzy nam się największy kwadrat. I pole ma dwadzieścia. Jedna z przyprostokątnych ma cztery, to niech to będzie to malutkie. Mamy tutaj pole cztery. No to tutaj tworzy nam się kolejny. Hop, tu i tutaj i będzie to. Nie mamy, to pole pierwsze plus pole drugie to cztery, daje nam to pole trzecie, czyli dwadzieścia. Przenosimy tą czwórkę ze zmianą znaku na drugą stronę, czyli będziemy mieć szesnaście. Tutaj mamy szesnaście i pytają nas, jaki obwód ma ten trójkąt. To skoro tutaj mamy pole, które równa się szesnaście, to znaczy, że to jest kwadrat o boku cztery na cztery. Tak, bo cztery razy cztery to szesnaście, czyli tutaj to jedno będzie mieć długość co to, czyli cztery. Tutaj mamy kwadrat o polu cztery, czyli to będzie dwa na dwa. Czyli ta tutaj odległość, długość boku będzie mieć dwa, a z dwudziestką niestety najtrudniej, bo będzie to pierwiastek z dwudziestu. Dlaczego? Bo nie istnieją dwie liczby naturalne, które dawałyby nam tutaj tą liczbę. Jak to wtedy zapisać? Otóż, że a kwadrat ma nam dać dwadzieścia. Pierwiastkujemy to i wtedy a to pierwiastek z dwudziestu. I my tu możemy to rozbić na cztery razy pięć. Z czwórki wyciągamy dwójkę, a pod pierwiastkiem zostaje nam ta piątka. Czyli ten bok ma dwa pierwiastki z pięciu i ten też.
Ten jest oczywiście tej samej długości co ten. To zapisujemy obwód. Obwód tego trójkąta to dwa plus cztery plus dwa pierwiastki z pięciu. Liczby możemy tutaj ze sobą zredukować, czyli dwa plus cztery to jest sześć plus dwa pierwiastki z pięciu, bo tego dodać nie możemy. I to jest nasz wynik. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.